Siemanko, z tej strony Race Man. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić nowy mechanizm, który zbudowałem w ostatnim czasie. Przepraszam bardzo, że nie było filmów, ale miałem małą przerwę, ponieważ kontuzje związane z, ze sportem. Także przechodzimy do pokazu. Z początku jest coś takiego, taka informacja. Nie zapomnij wyłączyć wajchy, inaczej się źle zapisze. Najpierw ciągnij, potem klikaj, zapisz, po kliknięciu zapisz, wyłączaj, wyłącz wajchę. No, także my tutaj nie mamy nic zapisanego. Przepraszam za dźwięk w tle, ale niestety nie mogę podłączyć mojego mikrofonu y, kierunkowego. Dobrze, no to zapiszmy sobie coś takiego do pamięci numer A. To jest w ogóle moja druga pamięć, którą zbudowałem. Pierwsza jest yy, gdzie? Przy liczniku do dziewięciu, że możemy sobie sami wybrać, jakie chcemy liczby. Dobra, no to teraz do pamięci B. Trzeba odkliknąć, musimy zawsze pamiętać. Dobra, mamy zapisaną pamięć A i pamięć B. To teraz pokażemy sobie pamięć B. Jest to, co zapisaliśmy. Musimy niestety kliknąć wyczyść obraz, bo nie, nie zapomniałem, jak się robi taką bramkę, że jak się kliknie przycisk, no to jest sygnał, jak się drugi raz kliknie, no to gaśnie. Nie pamiętam, jakbyście mogli, to przyślijcie mi link do filmu w komentarzach albo jakoś, nie wiem. Taki, taki, że był pojedynczy pasek tylko na, z pistonem. I teraz pokaż A. No i taki zapisaliśmy do A. Teraz możemy na przykład yy, wyczyśćmy sobie pamięć A i zapiszmy sobie do niej coś takiego. Zapisz. Nie wiem, czy się zapisało, bo za szybko nacisnąłem na przyciski. Yy, a, tak. No i jak widzimy, wszystko działa. Teraz, yy, teraz możemy jeszcze sobie usunąć pamięć B, pamięć A. No, a tak wygląda mechanizm. Tutaj jest tak, to jest wyczyszczenie tego obrazu, bo tutaj jest pokaż obraz A i B. Tu jest ta bramka taka. Tu jest wyczyszczenie, jak widzicie. I tutaj jest pokaż. Nie? Tu się wysuwa, y, wsuwa, tutaj idzie sygnał tam na dół i tak dalej, i tak dalej. No, koniec pieprzenia, więc pokazywania. Y, tutaj jak mamy te dźwignie, To tutaj od nich idzie sygnał tam pod tym, pod tym białym tutaj. O właśnie tam, widzicie, tutaj. Tu idzie, tu się zapisuje. No tu prawie się zapisuje, bo musimy kliknąć zapisz do pamięci A. No. Musimy zapisać, no musimy zapisać, żeby nam się tutaj to tworzyło. Musimy ten przycisk kliknąć. Tu to wszystko tak się ładnie dzieje, wszystko to jest, są te kości pamięci. Tu jest, to jest jedna kość pamięci, a to jest reset do niej. No. To nie wiem, co to nawet, nie wiem jak to nazwać, nie wiem do czego to służy, po prostu to zbudowałem i działa. Nie wiem jak to wytłumaczyć, jak to działa, bo sam nawet nie wiem trochę. To się trochę nie działa chyba jednak. Dobra, jak tutaj klikniemy, no to tutaj też idzie to do tego. I jak chcemy zapisać do B też, no to możemy kliknąć po prostu, żeby zapisało i to samo co jest w A, będzie też, też w B. No i tutaj to samo mamy to, co jest tutaj, tu. Tu. Tam, gdzie mówiłem, że nie wiem co to jest, no to tutaj też nie wiem o co kaman. Dobra. Ym, tutaj jak chcemy pokazać pamięć B, no to po prostu klikamy pokaż, tam pamięć B, tam. Ym, tu wtedy, tu się wysuwają pistony, tu się gaszą, tu się zapalają, bo musi być taka negacja niestety. I wtedy na przykład jak zapisujemy to i to, no to jeszcze raz zademonstruję. Yy, zapisz do B. Kurczę, to jest trochę głupie, że trzeba tak latać wszędzie. No, jak widzimy, no to zapisaliśmy tutaj
Żebyś w nich nie szła.
do pamięci ten i ten. Jakbyśmy teraz wypuścili to po prostu bez tej, bez tej tutaj negacji, to by się świeciło na odwrót. Te trzy by się świeciły. A że ja tego nie chciałem, no to tutaj muszę dać tą negację. I teraz patrzcie, kliknę pokaż. O, widzicie? Opuszcza się. Sygnał idzie, tutaj gaśnie, że gaśnie, no to tutaj się zapala, nie? To jest logiczne. Aha, i teraz możemy, nie, nawet tego nie testowałem, chyba możemy usunąć. No, w trakcie pokazywania możemy usunąć. A i, i nam się nie resetuje, to nie gasnie, że, że jeżeli nie ma nic w pamięci, no to... No, jeżeli jest coś w pamięci, to tutaj nam się świeci. A jeżeli jest wyświetlona pamięć B albo A, no to się świeci. Nawet jeżeli w pamięci nie ma nic zapisanego, jeżeli jest pusta.
No. Zapomniałem już, jak te wszystkie bramki się tu ponazywały i tak dalej. Ym, dobrze, to na tyle w tym odcinku i chciałbym wam jeszcze to ogłosić, że w następnym odcinku pokażę wam ten projekt, a jak skończę, no to ten. No, tutaj nie mogę wam pokazać, bo co kaman. Aha, i no wyłączę. No. Także cześć. Ym, trzymajcie się. Następny film będzie wkrótce.